Jeśli dysponują Państwo Windowsem dziesięć Pro, a nie wersją Home, to są Państwo w o tyle dobrej sytuacji, iż mogą kontrolować ustawieniami aktualizacji, które w dziesiątej wersji systemu niosą wiele niespodzianek. Ustawienia możemy zmieniać albo tutaj, albo klikając wszystkie ustawienia lub wybierając na klawiaturze symbol Windows i literkę I. W tym momencie wybieramy aktualizację i zabezpieczenia, a następnie opcje zaawansowane. Teraz wybieramy wybierz sposób dostarczania aktualizacji i tu niespodzianka, jest aktywna opcja polegająca na pobieraniu aktualizacji i dalszym ich rozsyłaniu bądź do komputerów w naszej sieci lokalnej, bądź też do komputerów w naszej sieci lub w internecie. Czyli nasz komputer staje się serwerem rozsyłającym pliki aktualizacji do innych komputerów w internecie. Rozwiązanie to obciąża zarówno nasz system, jak i łącze internetowe. Jest to szczególnie niekorzystne w sytuacji, gdy korzystamy z internetu mobilnego. Dlatego warto tę opcję wyłączyć.